気が狂いそう。
Scott Pilgrim to mający 23 lata próżny Kanadyjczyk, którego pasją jest gra po godzinach w lokalnym zespole rockowym. Życie chłopaka staje się nawet lepsze, kiedy udaje mu się wejść w związek z 17-letnią dziewczyną Knives Chow. No, niestety dziewczyna nie okazuje się tym, za kogo się podaje, a bohater ma przed sobą pewien problem. Niewiasta, z którą się umawiał, ma dość napalonych byłych chłopaków, a każdy chce ją odzyskać. Scott musi rozpocząć walkę z każdym z tych dość napalonych misiaczków, a każdy z nich posługuje się mniej lub bardziej wyszukanymi mocami. Ale dobra, uznajmy, że będę recenzował jednak anime, bo Scott Pilgrim vs. The World to jest bardzo fajny komiks. No ale w sumie to nawiązuje do dzisiejszej rozmowy, ponieważ jak wszyscy dobrze wiemy, szalone serie są bardzo fajne, a Scott Pilgrim jest takim w sumie jakby prekursorem tych nowoczesnych komiksów, które są bardzo odpalone i mają bardzo epizodyczną formę. Ale nie o tym. Przejdźmy do tego, że w roku 2013 wyszła taka śmieszna seria, o której pewnie nie słyszeliście na pewno. Nazywa się Kill la Kill i dała wtedy bardzo wyraźny sygnał, który miał... Nie wiem, czy chcieli tak zrobić Trigger, czy nie, ale był specyficzny. Wolna ręka do aspektów takich jak konwencja czy sposób wyrażania ekspresji stał się inspiracją tam dla kilku studii. 2 lata później Wit Studio, odpowiedzialne za takie tytuły jak Attack on Titan, Hazuki no Reitetsu czy ukazujący się w obecnym sezonie Owari no Seraph, postanowiło stworzyć tytuł, który garściami czerpał od najbardziej dochodowej marki Triggera. Pozycja miała nazywać się Rolling Girls. Jeżeli o niej słyszeliście, to nie jest nic dziwnego. Naprawdę mało osób to oglądało. Przechodząc do fabuły, miejscem akcji jest w sumie cała Japonia, a fabuła rozgrywa się w niedalekiej przyszłości, zaraz po wielkiej wojnie w Tokio, która dzieli miasto na prefektury. Ewentualnie mogę to źle wymawiać, nieważne. Cały rząd zniknął, więc nie ma czegoś takiego jak już polityka, biurokracja, wszyscy mają wolną rękę i tworzą sobie te swoje małe ośrodki. Każdy charakteryzuje się tam własną kulturą, religia w sumie tutaj jest mało znacząca i mają każdy charakterystyczny styl budowy, kolorystyki, a ludzie są bardzo podobni do siebie, no bo swój do swego ciągnie. W tym świecie poznajemy jakby jeszcze podział na dwa rodzaje ludzi. Popularnych rest, czyli mobów, którymi no, jest jakieś 99% społeczeństwa i są zwyczajni ludzie, nie mają mocy, po prostu żyją sobie w tym świecie. Jest ten 1%, który nazywa się Beast, ewentualnie w japońskiej wersji Musa. I są to ludzie, którzy mają nadprzyrodzone zdolności, które są charakterystyczne dla każdego, kto dzierży specjalny kamień w kształcie serca. Czemu serca? No, bo miłość do mocy, nie wiem. Każda osoba z taką jakby odznaką ma podniesioną tam wytrzymałość, siłę, czy specjalne zdolności, no niekoniecznie, zdarzają się takie osoby, ale przede wszystkim jest się silniejszym stukrotnie niż zwykły człowiek. Beast to jest osoba reprezentująca każdy z tych prefektur, no i z powodu, że nie wszystkie się kochają, to prowadzą ze sobą walki. Po co jakby w każde starcie wysyłać zwykłych cywili, jak można po jednym takim biście i tak mamy siłę rażenia większą niż w walce z 1000 na 1000 ludzi. Moby, czyli zwykli ludzie tak naprawdę je tylko oglądają i odlatują w takiej bardzo przyjaznej fali uderzeniowej w trakcie tych pojedynków. Jednym z takich beastów jest zamaskowany wojownik, który wygląda jak zielony Power Rangers i nazywa się Matcha Green. Jest to Masami, która wydaje się na początku być główną bohaterką produkcji i walczy ze swoją odwieczną rywalką, w sumie już taką nawet przyjaciółką, czyli beastem do wynajęcia Shigayo. Ich starcie jest niesamowicie kolorowe, oczojebne i powodujące po prostu ataki cukrzycy, no ale dla wszystkich fanów twórczości Triggera to jest po prostu jak znalazł. Niestety cała seria tak nie wygląda dla wszystkich napaleńców ciągłej akcji i tak dalej, ponieważ poznajemy Nozomi, która jest tak prawdziwą główną bohaterką, ona nie ma żadnych mocy, jest zwyczajną dziewczyną i ma tyle wspólnego z Masami, że są przyjaciółkami z dzieciństwa. No jeżeli chodzi o poziom ich siły, to w żaden sposób nie jest porównywalny. Pozostałe bohaterki, które poznajemy, to Chihaya, jest Moe, rzuca jednosylabowe zdania i jest ogółem słodka. Drugą jest Yukina, czyli zamulona dziewczynka, która nie ma żadnego zmysłu poruszania się w terenie. A ostatnią jest Ai, czyli taka typowa chłopczyca szukająca rozgłosu. Grupa tych czterech dziewczyn, gdzie żadna oczywiście nie ma jakiejkolwiek mocy, wyrusza w zastępstwie za Masami, która w pewnym starciu odniosła poważną kontuzję, pomagać w innych dzielnicach. Dlaczego akurat pomaga? No bo jak się ma strój zielonego Power Rangersa, to spada na was odpowiedzialność tego, że pomagacie też innym, no to jest oczywiste. Jako że ona nie może, to jej przyjaciółka stwierdziła, że wyjedzie za nią. To jest seria dość dziwna, dlatego dziewczyny ruszyły na dwóch motorach i postanowiły, że będą zmieniać świat na lepsze, ponieważ tak robiła jej przyjaciółka Masami. Jeżeli chodzi o stronę wizualną, bo fabularnie tak naprawdę już nie mogę nic więcej powiedzieć, bo zaspoilerować się wiele nie da, no ale po co mam psuć zabawę? Warto samemu poznawać miejsca, do których trafiają, kolorystykę, jaką się charakteryzują i wszystkie epizodyczne postacie, które trzymają dużo wyższy poziom niż bohaterki. Warto to po prostu odkryć samemu. Wracając już do tej warstwy audiowizualnej, jeżeli chodzi o kreskę, to przede wszystkim przychodzi do głowy Kill la Kill, to jest oczywiste. Czy Rolling Girls chce być Kill la Kill?
To świetnie. Świetne, płynne, dynamiczne ujęcia, pełne kolorów, zabawy, polotu, mała szczegółowość, która w niczym nie przeszkadza, sceny walk, które po prostu wyglądają obłędnie, są pełne pasteli, muszą być przesiąknięte po prostu zajebistością i to jest coś, co charakteryzuje tą serię, jeżeli chodzi o walki beastów oczywiście, no bo większość czasu poświęcamy dziewczynkom, które nie mają żadnej mocy. Na co warto zwrócić uwagę, bo nie wiem, czy to w tym filmie będzie widać, nie wiem, jak będzie zmontowany, to tła. Tła są po prostu świetne, ale nie wszystkim muszą się spodobać, bo są to po prostu akwarele, ewentualnie jakieś kredki świecowe, coś, co jest po prostu wielką, kolorową breją, która no albo może komuś się spodobać, albo to od razu znienawidzi. To już zależy tylko od waszych prywatnych upodobań. Ale jeżeli chodzi o muzykę, to tutaj już wszystko schodzi na dalszy plan. Dostaliśmy najlepszy soundtrack tego roku i raczej nic tego nie zmieni, ponieważ materiał źródłowy, z którego czerpie seria, to absolutna klasyka gatunku, czyli The Blue Hearts jest japońskim zespołem muzycznym założonym w roku 85, który grał muzykę punkową. Z okazji 30-lecia zaproponowali im, że wykorzystają covery ich kawałków. Zespół jest niesamowicie popularny, więc to samo to zrobiło taki rozgłos dla pozycji Wit Studio, o jakim niektóre pozycje mogą tylko pomarzyć. Każdy z utworów to jest świetna aranżacja, jest idealnie wpleciona w serię. Jeżeli w poprzednim filmiku mówiłem, że Death Parade ma świetną muzykę, która idealnie współgra, to to jest jeszcze lepiej. Nie mam po prostu skali, która może opisać niektóre sceny, a apogeum, które tam przypada mniej więcej na odcinek 8 bodajże, czyli scena z koncertem, to jest jedna z najlepszych scen, jakie zobaczycie w tym roku w anime, a muzycznie jest absolutnie niesamowita. Więc widzicie, po prostu seria cały czas szuka swojego indywidualnego stylu, który albo jednym się spodoba, albo nie. Na pewno nie, mając serię o czterech dziewczynkach, dużo inaczej sobie ją wyobrażaliśmy niż szaloną podróż bez trzymanki z Nozomi i jej przyjaciółkami. Jednak produkcja ma drobne wady, o których też warto wspomnieć. Przede wszystkim poziom. Cała seria jest podzielona na dwuodcinkowe arki, podobnie jak było choćby w Darker Than Black, gdzie pierwszy jest zazwyczaj wprowadzeniem do nowego miasta, do którego przyjeżdżają dziewczyny, a drugi jest dopiero faktycznym rozwinięciem akcji. Tutaj przypada ten problem, że pierwsze odcinki każdego arku są zazwyczaj gorsze, a drugie są niesamowite. Dlatego dostajemy w 12-odcinkowej serii jakieś 6 bardzo dobrych odcinków, no i 6 dużo gorszych, przynajmniej od tych. Co nie zmienia faktu, że seria dalej trzyma naprawdę bardzo przyjemny poziom. Drugą wadą może być denerwująca grupa głównych dziewczyn.
Ponieważ no, żadna się nie wyróżnia, wszystkie są typowe, kliszowe, serowe i żadna nawet nie próbuje wyjść z góry narzuconych schematów, pomysłów. Tego tutaj na pewno nie znajdziecie. Ale jest jeszcze taki jeden mały plus, który też zostawiam na koniec. Seria jest świetnym rozgrzewaczem serducha, heartwarming, nie wiem jak to dokładnie przetłumaczyć, ale jeżeli, to może nie jest seria dla dzieci, ale jeżeli ją włączycie i zobaczycie naprawdę niektóre sceny podsumowujące ark, to może coś tam złapać, może być cieplej i naprawdę warto choćby dla niektórych scen obejrzeć tą serię, no bo to jest tylko 12 odcinków, a wrażenia, które płyną z niektórych, są wręcz porównywalne do tego, co możemy przeżywać oglądając najlepszą chyba serię tego typu, czyli Arię. Jeżeli mogę polecić, to Rolling Girls to jest niesamowita jazda bez trzymanki, która czerpie ze wszystkich najlepszych rzeczy Kill la Kill i stara się je przekuć na swój niepowtarzalny sposób, pozbywając się całego dziedzictwa seksu, cycków i wszelkich kontrowersji wywołanych ogólną nagością. To byłem znowu ja, Lesiu, dziękuję, że znowu tego przesłuchaliście i dalej mamy nadzieję, że ta forma ma jakikolwiek sens i się jakoś sprawdzi. To wszystko od nas na dzisiaj, dobranoc.